Witajcie kochani na megadyskont kropka p l. W tym odcinku chcę Wam pokazać zestaw z serii Play-Doh. Będzie to Doh Vinci o nazwie Artystyczne Studio. Na sam początek pokażę Wam walizeczkę z artystycznego studia. Jest ona z, od frontu fioletowa i tutaj będziemy umieszczać swoje prace. Z tyłu jest zielona i ma różową rączkę z napisem Doh Vinci. Więc otworzymy tą walizeczkę i zobaczymy, co znajduje się w środku. Otwieramy, a tutaj mamy przybory do dekoracji, cztery kolory ciastoliny, kilka arkuszy z obrazkami, a także pistolet do ciastoliny. A więc zaczynamy naszą artystyczną przygodę od przygotowania kilku arkuszy. Z trzech z nich musimy jeszcze tylko wydostać zbędne kartoniki. O, w ten sposób. I mamy przygotowany arkusz do ozdoby. Ja wybrałam sobie te dwa arkusze, jeden cały gładki i jeden z obrazkiem. Na tym gładkim będę musiała coś wymyślić i zobaczymy, co to będzie. Wyjmiemy teraz ciastolinę. Będzie łatwiej, jak wyjmiemy ją całą. Bierzemy pistolet, odkręcamy ciastolinę, patrzymy, jakie kolory będą nam potrzebne i wkładamy do środka. I naciskając teraz wydostaniemy ciastolinę na obrazek. Trzeba to robić tuż nad arkuszem, żeby ciastolina się przylepiła. I teraz następne kółeczka. Na pewno już mówiłam to poprzednim razem przy innych recenzjach, że należy ciastolinę kłaść na te kółeczka i podążać za wzorkami. No ale tutaj wiadomo, że mógł ktoś nie oglądać tamtych recenzji, więc powtarzam. Oczywiście możecie zmieniać kolory i kłaść je dowolnie. No ale ja myślę, że całkiem dobrze będzie Wam to szło, jak zrobicie tak, jak tutaj producent zaznaczył. Teraz po drugiej stronie zmieniłam trochę technikę i wypełniam całe kółeczka od środka.
Oczywiście to od Was zależy, jak zrobicie swoje obrazki. Myślę, że ta druga wersja jest nieco ładniejsza. Trochę więcej trzeba zużyć na to ciastoliny, ale efekt jest dużo lepszy. Już zrobiłam zielone i żółte kropeczki. Teraz dokończę czerwone, ponieważ tamte mi nie wyszły. Zdjęłam je i zaczęłam od nowa tą stronę. Oczywiście nie martwcie się, bo jeżeli Wam też coś nie wyjdzie, to możecie to po prostu z tego kartonika zdjąć. Ciastolina tak szybko nie wysycha, więc nie będzie z tym problemu. Zrobimy zygzaki na liściach. Ja tylko odwrócę do siebie kartonik. No i naciskamy. Jest to bardzo łatwe. Ja już doszłam do wprawy. Wy na pewno też nie będziecie mieli z tym problemu. No to pierwszy y, obrazek za nami. Możemy go włożyć tutaj na przodzie i będzie on się znajdował w takiej fioletowej ramce. Oczywiście tą ramkę też możecie pokolorować i ozdobić i zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. I ozdabiamy teraz ramkę. I już ostatni pasek. I w ten sposób możecie ozdobić każdy centymetr tej fioletowej ramki. Tutaj macie jeszcze takie malutkie kwiatuszki i ślimaczki i możecie je również ozdobić różnymi kolorami, którymi chcecie. Teraz pokażę Wam jeszcze jeden arkusz, na którym już nie ma takich obrazków jak na poprzednim. Tutaj musicie wykazać się własną, niepowtarzalną wyobraźnią. Ja zaczynam od środka kwiatka.
Może wydać Wam się to banalne, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Płatki kwiatka będą czerwone. Wypełnimy jeszcze środki płatków. I dalej zrobię listki. Oj, nie przykleiło mi się. Muszę sobie troszeczkę poprawić to palcem. A teraz zrobię ozdoby. I możemy zrobić ślaczki na przykład. Z tej strony jeszcze zmieści mi się coś na samym obrazku. To teraz, żeby ten kwiatek nie był sam, dorobimy kilka mniejszych. I teraz nieco moja technika robienia kwiatka się zmieniła. Za pomocą takich malutkich kółeczek uzyskałam płatki. Ten jeden coś się przesunął, ale możemy go na swoje miejsce wepchnąć. Możecie oczywiście na tym kartoniku zamieszczać swoje pomysły. To jest tylko po prostu przykładowy mój autorski projekt. Tak wygląda mój obrazek. Zobaczymy teraz, jak będzie się prezentował w ramce.
Ostrożnie trzeba wyjąć poprzedni. I wkładamy teraz tutaj, zaczepiamy nowy obrazek. Po skończeniu prac plastycznych wszystko musimy odłożyć na miejsce i zamknąć w naszym artystycznym studio. I teraz wkładamy ciastolinę w te otwory. Jak widzicie, jest tutaj troszeczkę więcej miejsca. Jak będziecie uzupełniać swoją kolekcję Doh Vinci, to możecie tutaj zamieścić inne kolory ciastoliny. Został jeszcze pistolet, który zamieszczamy tutaj, a kartoniki, pozostałe jeszcze trzy, kładziemy je tutaj, zamykamy jedną stronę, zamykamy drugą i zamykamy nasze studio artystyczne. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobał Wam się zestaw i czekajcie na nowe moje recenzje z serii Play-Doh.